Zapinamy pasy, bo jest niebezpiecznie w samolocie. Zapinamy, zapinamy, zapinamy pasy. Latać każdy może. Dokładnie tak, widzowie. Ja wróciłem z tych jakby moich pięknych wakacji. Byłem w pięknych Włoszech. No po prostu no pięknie było. Jeszcze powrzucam wam kilka shortsów, jak byłem w samolocie i tak dalej. A widzowie, w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie najnowsze jajka. A właśnie, jeszcze taki szybki wstęp. Widzowie, teraz będę robił coś, dzięki czemu na pewno się wybije na YouTubie. A pewnie zapytacie, dlaczego? Przecież i tak już nagrywam ponad rok, a i tak mam tylko 300 subskrybentów. A to dlatego, że dużo osób przychodzi do mnie tylko na jedną grę. Nie przychodzi tutaj dla mnie, tylko dla kontentu jakiejś gry. Czyli, uwaga, uwaga. Czyli na przykład dajmy na to boom boom, jeżeli ktoś przychodzi tutaj dla Robloxa, to będzie miał właśnie przez ten tydzień, będę nagrywał tylko Robloxa i tak po prostu mam 5 różnych tygodni. Przez tydzień nagrywam Robloxa, później w kolejny piątek, czyli za tydzień w piątek będę już nagrywał i to do końca wakacji mamy daily, co nie? Później będę nagrywał oczywiście, uwaga, uwaga, Fortnite'a, Lego Ninjago, Minecrafta, bo wracam do Minecrafta, Sigma, a ja już nie przedłużając, lecimy tutaj. Lecimy sobie pootwierać jak najwięcej tutaj rzeczy. Widzę, że jak na razie tutaj za bobuksy. No a dzisiaj przyszliśmy sobie tutaj po Valkiria Egg, więc dobra, tak myślę z 300 otworzymy. I dobra, zobaczmy, czy tutaj, no nie, tutaj będzie to żałosne otwieranie, no. No ale trudno, no czego się nie robi dla widzów, to po prostu wam, nie wiem, wrzucę, że to będzie, ten odcinek będzie szybszy, że będę, nie wiem, dajmy na to, że dam go 1-2, żeby był szybszy, no nie. Bo tutaj wiadomo, no nikt nie chce patrzeć, jak to się otwiera, no nie. Więc dobra, później sobie jeszcze otworzymy te inne jajka, przetestujemy właściwie tą całą podróbkę, zobaczymy, co w tej podróbce jest fajnego, co nie fajnego, co będziemy w niej robić, tak? Bo może jeszcze coś nagram, no mówię, no Preston to jest jakaś tragedia, no widzowie, no w ogóle jak można się Preston nazywać? Jak on jest jakimś botem, a nie... Jakby wiecie, on jest, jakby jego gry odniosły wielki sukces, no powiedzmy sobie szczerze, odniosły wielki sukces, ale są takie sobie, bym powiedział. No dobra, tutaj mi, no widzicie sami, nawet to już jest lepsze, bo tutaj możecie sobie jajka otwierać. No wiadomo, no, to nie jest takie do grania jakoś długo, ale wiadomo, no można sobie tutaj pograć, chociaż o boom, ktoś mi tutaj daje jakiegoś Gargantua Cat. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, widzę. O!
Dostanę jakiegoś ten. O! No nie, jeszcze mi zbagował gierkę, no to nara, mordo. Nara, nie będziesz mi gierki bagował. Dobra, otwieramy sobie wszyściuteńki bajo jaja. Tutaj wszystkie muszą być od razu otworzone. Bo, no bo po prostu, no, musi być przekozacki odcinek, tak widzowie, no. Otwieramy 300 jajek, no. Mam nadzieję, że będzie mega skibidi toilet, więc dobra. Co my tutaj mamy? Co my tu... A właściwie rozejrzmy się jeszcze, co my tutaj właściwie mamy w tej podróbce. Co tu jeszcze mamy? To jest jakby mapy są z Pet Simulatora Xa. Ale boty. Czy ja tak. Dobra, popatrzmy sobie zaraz na deski. Tylko najpierw niech mi się tutaj te wszystkie jajka o Backrooms, ja wtedy nie grałem, bo byłem na wyjeździe. O! Rośnij! Rośnij! English or Spanish! English or Spanish! Ty! Titanic! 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 Yo! Titanica dropłem! Titanica! Wow! Titanica mam, widzę, patrzcie! Titanic! Titanic! Nie wierzę! Patrzcie na to! Widzicie? Patrzcie! Mam Titanica! Mam Titanica, widzowie. Ale to naprawdę to było takie sztuczne. Nie mogę. Dobra. Otwieramy sobie jeszcze 32 i tutaj się rozejrzymy. Co mamy tutaj jeszcze fajnego w tej podróbce. No bo poza otwieraniem jajek, no to wiadomo, no to tutaj chyba każdy po prostu przychodzi, ja będę chyba przychodził, jak będą nowe jajka, to będę wam nagrywał, jak co otwieramy, takich dużo jajek, no nie? Dobra, tutaj już mamy dosyć sporo ekskluzywów, ale dobra, dobra, zobaczmy, jakie są deski. Wszystkie takie, co były w Pet Simulatorze X-ie. No to nie wiem, sobie wezmę tą diamentową, bo nigdy jej nie miałem, a chciałem ją mieć. Dobra, zobaczmy sobie, co tutaj mamy. Lucky Tiles. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Boom. Dobra, no oczywiście ja tutaj mam wszystko, no to ja tutaj nie będę czekał, bo ja... Aha, muszę uzbierać, to weźcie mi to kopcie. Aha, bo ja mam jeden ten. Dobra, to chodź, otworzymy to. Otwórzmy to. Ty, bo tutaj jest jakiś pet, ale też jest, jak sami widzicie, ten huge'ik. Więc, a tutaj jeszcze jest to stare otwieranie. Dobra, mamy jeszcze, a tutaj jeszcze w ogóle jest rzadkość peta legendarny, nie? To masakra. Jo, widzowie, stare czasy. Stary Pet Simulator, nie? No weź, aha! Pamiętacie to? Kurde, nie wierzę. Nie wierzę, widzowie, tutaj jeszcze się zwierzaki wysyła. Nie, to jest za piękne, widzę.
Życie jest za piękne. Tak szczerze, życie jest takie piękne, jednak fajnie widzę, ale tak szczerze, fajnie jest powrócić do takiej gierki. Fajnie, naprawdę, no fajnie, fajnie, fajnie. No nie powiem. Ale no naprawdę dziwnie się tak rozważa, że ty jesteś na Worldzie i ci pety same nie atakują. Dobra, widzowie, dropimy Titanica. Aha, dobra, niech mi tutaj porozwalają to. Bum. No tylko one to za szybko rozwalają, no, jakie bot. Dobra. Bum. I dobra, zobaczmy. Dobra, patrzmy na to, no, dawaj, dawaj coś dobrego, chłopie. Aha, jaki Mythical, pamiętacie, to ja nie mogę. Dobra, wróćmy do otwierania, wróćmy do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli do otwierania bio jajek. No, tak szczerze, to tygryski chyba lubią najbardziej. Więc dobra, widzę tutaj, że no naprawdę dużo się otworzyło. Jak na razie tylko jeden Titanic. No, mówię tylko, no nie, bo jakby... Ej, coś rośnie, coś rośnie. Mamy Huge'a, widzę, mamy Huge'a. Huge Valkiria Dog. Zobaczymy, na ile było na niego procent. To jest ten mniej rzadki. Jeszcze tylko bym chciał tego jakby rzadszego dropnąć i by było moim zdaniem mega gicior. Więc tutaj, no dobra. W pierwszej tutaj nic nie mam. Dalej co? Czy będzie kolejny huge'ik? Nie ma. Nie ma huge'ika, szkoda. Bo no jakby fajnie by było, jakby dropnął ten, no nie, jakby się sypnął. Dobra, zobaczmy w sumie, co jeszcze mamy w sklepie. Mamy stare tutaj, możemy, stare jajka mamy, takie, co nigdy nie zostały dodane. Czyli pomysł tutaj tego zioma. Ja chyba to sobie bym kupił. Kupiłbym, a nie, bo to jest za bobuksy. Abym przypadkowo kupił, widzicie? Abym przypadkowo kupił i bym wydał na jakąś podróbeczkę, nie wiem, bobuksy. Więc no naprawdę nie byłoby spoko. Dobra, otwieramy kolejne 8. Kolejne 8. Kolejne 8. No i jeszcze ostatnie 8. I dobra, no dawaj tego drugiego Titanica. Mamy tylko jednego Titanica, co jest mega słabe. A jeżeli ty chcesz wygrać 400 Robuxów, to po pierwsze zostaw łapeczkę do góry, subskrypcję, tutaj mamy chyba huge. I pamiętaj o nawodnieniu w lato. Bo naprawdę nawodnienie jest bardzo ważne i słuchajcie, najważniejsza rzecz, co trzeba zrobić, trzeba napisać w komentarzach, gdzie się leci, nie wiem, jedzie, idzie na wakacje, czy nie wiem, zostajecie w domu, czy macie wakacje już w domu, czy nie wiem, no, czy zostajecie w swojej miejscowości, nie wiem, gdzieś lecicie, ja na przykład byłem we Włoszech. Kurde, dwa, dawaj Titanica, chłopie, dawaj Titanica, nie, dobra, huge'ik i... A nie, to było tylko to jedno, a mamy, słuchajcie, po otworzeniu 300 jajek mamy, no, dosyć słaby dropik, no nie powiem. Mamy tylko 3 huge, co nie jest dosyć fajne, ale za to mamy jednego Titanica, więc jakby tak mi się posypało, To ja bym był naprawdę szczęśliwy, tylko jakby mi się tak posypało w prawo. Ej ty! Chłopie! Titanic! Nie gadaj, że ja Titanic... Tutaj będzie Titanic! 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 Chłopie, Titanic! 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 Chłopie! Yo! Ile było na niego procent? Czekajcie, ja sobie ten... Niech mi przyjdzie kolejny gifcik. Patrzcie! Titanic! Titanic! Chłopie, mam Titanica! Titanic! Titanic! Chłopie, Titanic! Nie wierzę, widzę, nie wierzę, nie wierzę, nie? Ale naprawdę, to ja nie mogę. Się cieszę, bo w podróbce z Titanica dropnąłem. Dwa Titaniki, widzowie. Mega spoko. Dobra, jeszcze tutaj sobie otwórzmy to. Dobra, ja tutaj wam oszczędzę tego, jak ja tutaj będę to przerabiał. I myślę, że widzimy się za chwilę. Ej ty, bo ja tu mogę sobie różne rzeczy zrobić. Ja na przykład mogę... I dostanę... Aha, to nie dostanę chyba jajek, co? A tak też mogę zaznaczyć, więc fajnie, ale to tak się trochę laguje, więc nie będę tak zaznaczał. Może później, jak tak będą te pojedyncze, boom. I dobra. I czy ja dostanę tego huge peta? Nie, ale poczekaj. Ja dostałem tego huge peta? Dostałem? Nie, nie dostałem. Nie mogę. Nie gadaj, że nie mogę. Aha, i tutaj po prostu dostanę huge cata, no to widzowie, no słabo, słabo. Ja myślałem, że sobie pootwieramy te butterfly eggi, no szkoda, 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 mega szkoda. I dostałem tego huge'ika? O, mam te, dobra, otwórzmy sobie. O, tutaj mi się otwiera i będę miał. Jo, będę miał tego, patrzcie, będę miał. Huge cata mam. Ej, ciekawe, czy dostanę kolejnego Titanica. Dawaj mi kolejnego Titanica. No i chyba już nie będziemy przedłużyć tego filmiku. Dropnąłem 3 Titaniki XD. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w kolejnych filmiczkach. Poczekajcie, tylko może Rainbow. Nie, jak Rainbow to nie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach. Naura!